Witam serdecznie w Małej Cukierence. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto zebra z wiśniami. Ciasto wygląda wspaniale, jest waniliowe, kakaowe, troszkę kwaskowate od wiśni. Idealna, prosta babka do kawy. Wiśnie zebrałam z mojego ogródka i szykuję kolejne ciasta z wiśniami. Zapraszam na film. Składniki na ciasto. Składniki powinny być w temperaturze pokojowej. 6 dużych jajek L, 375 g mąki pszennej, użyłam tortowej, 330 g wiśni bez pestek, świeżych lub mrożonych. Jeśli używamy mrożonych, należy je rozmrozić, 220 ml oleju, 220 g cukru, 10 g cukru wanilinowego, możemy zastąpić cukrem z wanilią, 2 i 1/2 łyżeczki proszku do pieczenia i 100 g kwaśnej śmietany, dwunastki lub osiemnastki. Dodatkowo 3 łyżki kakao bez cukru, 6 łyżek mleka, mleko powinno być w temperaturze pokojowej i 1 łyżka cukru. Do miski przekładamy całe jajka, dodajemy cukier, cukier z wanilią i ubijamy mikserem przez około 6 minut na jasną, puszystą masę. Dodajemy cały olej, śmietanę i krótko, delikatnie mieszamy szpatułką, aż składniki się połączą. Do drugiej miski przesiewamy mąkę i proszek do pieczenia. Następnie tak przygotowaną mąkę dodajemy do piany z jajek i mieszamy szpatułką na jednolite ciasto. Piana trochę opadnie. Gotowe ciasto dzielimy na dwie równe porcje i na chwilę odstawiamy. Do miseczki dodajemy kakao, cukier, mleko i mieszamy, aby nie było grudek.
Tak rozcieramy kakao łyżką. Możemy je też wcześniej przesiać. Łatwiej się rozmiesza. Gdy powstanie taka gładka pasta, dodajemy ją do jednej części ciasta i mieszamy szpatułką na jednolite ciasto. Do przygotowanej tortownicy na przemian wykładamy ciasto jasne i ciemne, aż zużyjemy całe ciasto. Nakładamy na sam środek. Gdy ciasto zacznie przykrywać nam wierzch tortownicy, możemy wyłożyć parę wiśni. I dalej wykładamy resztę ciasta. Następnie wykładamy pozostałe wiśnie, delikatnie wciskamy je w ciasto. I gotowe ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 65 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Ściągamy papier do pieczenia i ciasto układamy na paterze. Ciasto przed podaniem posypujemy cukrem pudrem. I nasze pyszne ciasto zebra z wiśniami jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczne, wilgotne. Polecam!